Siemanko, zapraszam Was dzisiaj na kolejny, już czwarty odcinek The Sims 4 Challenge 100 dzieci. Jak widzicie, mamy tutaj naszą Eli, która wstała, chyba wstała do dziecka, żeby je nakarmić. Ja tutaj kliknę je, żeby wszystko zrobiła, co potrzeba i zaraz Wam pokażę pokoik, który już możecie widzieć, który zrobiłam dla naszego Jerzyka. Okej, ona się tym dzieckiem zajmie. Jak widać, mamy tylko 345 simoleonów, więc jest to dosyć źle. <laughs> Już włączę tutaj jakieś światła. Więc to jest pokoik. Zrobiłam go tutaj, troszeczkę pomniejszyłam salon. Pomniejszyłam tutaj też przedpokój. Salon tutaj z tej strony troszeczkę się skrócił. Sypialnia też się troszeczkę skróciła. No i pokoik jest na razie dosyć skromny. Tu zrobiłam takie zwykłe łóżeczko, dywanik, jakaś tam maskotka, zabawka, biurko. Zobaczymy, jeżeli nam przyniesie los, że będziemy mogli mieć więcej pieniędzy, to oczywiście czymś się tutaj jeszcze zajmiemy, na pewno to dorobimy, ale na razie będzie tak, żeby już ten pokoik czekał na nasze dziecko. Widzę, że nasza Eli potrzebuje teraz coś zjeść i do łazienki, więc niech się tym zajmie. O, widzę, że możemy jeszcze żabki rozmnożyć, więc rozmnożymy. Hipnożaby, ok. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że zmieniłam jej aspirację na właśnie malarkę, więc tutaj będzie ona się tym w tym momencie zajmować. O, chyba trzeba umyć jeszcze ten kibelek, no ale dobra, potem się tym zajmiemy. Z tyłu naszego domu, jak zauważyłam, w strasznym stanie są rośliny, więc trzeba też się nimi zająć. Więc tutaj jakieś odchwaszczanie i podlewanie. Dobrze, i chciałam jeszcze powiedzieć a propos Jerzyka, naszego synka. Słuchajcie, to jest dopiero czwarty odcinek, a już się jakieś dziwne pytania pojawiły, także w regulaminie jest napisane, że jeżeli wyskoczy komunikat dzisiaj są urodziny, to wtedy postarzamy dziecko. Nie, że zaraz będą wkrótce, czy jakieś tam inne rzeczy. Nie może tak być, tylko w tym momencie, kiedy będzie, że dzisiaj są urodziny. Skoro już podlała wszystko, pokaż brzuszek swój, no jest ten brzuch, już go widać, który to jest trymestr, za 7 godzin trzeci. Okej, to zajmiemy się tym razem zebraniem tych skałek. Mówiliście mi, że u naszych sąsiadów, czyli naprzeciwko są jakieś skałki za domem, zaraz tego się dowiemy. O, coś tutaj mamy, bo jak widzicie, no po prostu potrzebujemy pieniędzy, bo jest ich naprawdę bardzo mało, a niebawem kolejne dziecko się urodzi. Nasza Eli dzielnie zbiera, a tu dziecko nam płacze, trzeba mu zmienić pieluszkę, także musisz się do niego tam wybrać. A tymczasem ja zobaczę, co udało jej się zebrać, może jakieś pieniądze tu pozyskamy. Jakieś dzwonki, okej, to wszystkie je sprzedajemy.
Tajemnicza kapsuła czasu. Wow, jeszcze nigdy tego nie miałam u siebie, więc spróbujemy otworzyć. Tutaj mamy kamień i tutaj powiedzieliście, żebym właśnie wysyłała je wszystkie do rady, więc będziemy też to robić. Ok, wysyłamy. A to jest co? To jest jakaś mapa, nie wiem, nie potrzebujemy jej, więc ją sprzedamy. Ajajaj. Dobra, sprzedaję tą mapę, bo jej nie potrzebuję za 80, wow. Nie wiem w sumie, do czego ona jest potrzebna. Jeszcze to mieliśmy. Wydobądź skamielinę. I to jest jakaś wystrój zabawy, więc może na razie to zostawimy, bo to tylko 15 kosztuje, więc niech zostanie. Lwia paszcza też sprzedamy. Tu jakieś nowe żaby za 10 i za 10. To też je sprzedamy, bo nam nie potrzeba. Tylko te najdroższe zbieramy. Ok. Już patrzę, co tutaj wydobyliśmy. Ok, za 40 ładnie. No, to teraz nam tak w miarę wszystko. Zabawy ci brakuje. Kurczę, powinnaś pooglądać jakiś telewizor, ale jeszcze nie teraz. Jej, trzeci trymestr już bliziutko. No ale dobra, teraz po prostu musisz... Może po prostu sobie zjesz. O, to będzie najlepszy pomysł i pooglądasz telewizor. Okej. Jerzy ma urodziny, ale ten czas leci. Wow, no to musimy zrobić w takim razie imprezkę dzisiaj. Zaraz zaprosimy tatę naszego Jerzyka. Dałam tam Eli, żeby się napiła kawy, bo jest godzina 13:20 i jej się już chce spać, więc niech się napije leciutko. I jak coś, to ja zapisuję w opisie filmów, kto jest tatą jakich dzieci, więc tata Jerzego to jest Przemysław Kowal i zaraz do niego zadzwonimy i postarzymy dziecko. Jeszcze raz się upewnię. Tak, Jerzy ma urodziny, ale ten czas leci, super. Podziel się wielkimi wieściami. Powiedz mu, że jesteś w ciąży z drugim dzidziusiem, choć zapewne się zorientował, no ale... Idź z tą kawą. O, super, że można sobie chodzić z nią. Czy on się ucieszył? Brawo, brawo, bije brawo. I teraz będą wielkie urodziny naszego Jerzyka, czyli więcej opcji i postarz. Wow! Idź, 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 te dziecko postarz. Niech tata zobaczy, niech się przekona, jakiego ma pięknego synka. Uwaga! Jej! Jerzyk! Ale fajny w paseczki. Dobra, więc wybieram cechę i aspiracje. Ja już zrobiłam sobie, słuchajcie, taką z tego generatora wszystko, więc tutaj Wam podeślę screeny, pokażę Wam, co mi wyszło. Wpisałam cechy właśnie rodziców i wyszło mi, że jeżeli chodzi o aspiracje, to będzie miał Jerzyk dusza towarzystwa, a cecha wyszło mi mól książkowy. Gdzie jest ten molik? Super. Więc tak. Ślicznie.
O, jak słodko przytulają się. Pięknie. Dobra, czyli możemy sobie teraz sprzedać tą kołyskę, jeszcze kasę uzyskamy. To mnie bardzo cieszy, bo dzisiaj nasza Eli niestety nie zdążyła pomalować żadnego obrazu. No i teraz Jeżu, Jeżo zwierzu nasz, podejdziesz do lustra i zobaczymy, jak ty wyglądasz z bliska.
Wara.
Ale słodki głosik! Co to za miny, Jeżu? Ty masz takie włoski kręcone. Fajnie. Strój. Zobaczymy, jakie ty masz stroje. Więc jeżeli chodzi o codzienne, to wygląda tak. Paseczki, bardzo ładnie. Do tych butów nie jestem przekonana, ale najwyżej potem się tym pozajmuję. Tutaj oficjalny. Sportowy. Sportowy mi się bardzo podoba. Do snu piżamka z fioletowymi kapciuszkami. Na imprezę, tak na luzaka. I do pływania. Super. Na razie Jerzyk taki zostaje. Do twojej skrzynki przyszły rachunki 423 simoleony. No świetnie. Akurat teraz nam brakuje wydatków, no na bank. Więc musimy je zapłacić. Jerzyku, teraz będziemy musieli się zajmować dzieckiem, więc będziemy musieli ogarnąć to, w jaki sposób wygląda jego szkoła. Weź porcję, a później zajmiesz się odrabianiem lekcji. Dokładnie. Eli, tak na szybciutko to musisz zacząć malować jakiś obraz. Ja wiem, że zaraz będziesz rodzić, ale musisz to zrobić. Ja tymczasem wywalę jeszcze twoją kawę. Bo naprawdę brakuje nam pieniędzy. Ja wiem, że jesteś śpiąca, no ale co, nic nie poradzę. Obraz abstrakcyjny za stówkę. A ten co robi? Idzie spać do swojego syna? Ale on jest głupi, ten ojciec, naprawdę. Dobra, mały nie sprząta. Jestem z siebie dumna. Każda kasa się liczy w tym domu w tym momencie. Dobra, sprzedajemy. Czy ty mały się uczysz? Odrabiasz te lekcje? Odrabiasz. I kiedy ten poród? Nie wiadomo. Kurczę, jest 17, a tobie się chce spać. No jeszcze nie. A tu jest ten facet. Kurczę, myślałam, że zniknął. Skorzystaj. I sprzątaj z wigorem, dokładnie. Dobra, sok pomarańczowy i przy okazji poglądaj sobie ten kanał kulinarny. A jeżeli chodzi o późniejsze postarzanie naszych dzieci, więc to będzie tak, jeżeli on będzie szóstkowym uczniem.
Kabla. Kabla Sharbe.
Varza.
Także będziemy tutaj pilnować, żeby miał dobre ocenki w szkole, Jerzyk.
Bin Fahef.
Ty nie gadaj z tatą, odrabiaj, chyba że on ci pomaga.
Lemfi and Zerpa. Lahoin.
Rozmawiaj. Nie będziesz skupiony wtedy, nie może tak być. Jak tam mama? Zabawa trochę rośnie? Super. Mama, co ty jesteś nieswoja? Wycieńczona. Dobrze, zaraz, już, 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 już. Idziesz spać w takim razie. Nie będziemy cię tutaj męczyć. Idź spać. Synek odrobił pracę domową, więc niech on się może jeszcze chwileczkę pobawi, zanim pójdzie spać. Baw się. Tatuś poszedł, dobrze, w samą porę. Jak tam, synek? Bawisz się?
Pamiętaj, że idziesz jutro do szkoły. Ojej, jak słodko. To jak skończysz się bawić, to idziesz spać. Nie swoja, szybko do łazienki, skorzystaj, leć. A potem idziesz podać obiadek. Nie, nie obiadek, jedzenie, bo to jedzenie będzie po prostu na kilka dni. Gotuj. Może jakiś makaron z serem. Pamiętaj o oglądaniu telewizji. Kulinarny w tym momencie, jak jesz. Co się stało w ogóle z tym ekspresem? Zepsute. Kurde, mógł nasz koleś to naprawić, a tak to nie. Opróżnij to. Obraz abstrakcyjny za stóweczkę. Znowu to samo. Sprzedawaj. Co ty, mały, obudziłeś się? Siku się chciało, jej. Dobra, później pójdziesz jeść. Otwórz i zjesz sobie makaronik. Sprzedaj. Super, już coraz droższe, ale nadal tego arcydzieła nie ma. Nie! Obraz abstrakcyjny. Mały, ja mam do ciebie prośbę. Może zbierzesz skałkę? Póki jeszcze mama tego nie może zrobić. Młody, do szkoły! Idziesz? Dobra, idź do szkoły podstawowej, a mama co? Maluje. Dobrze, sprzedaj. I teraz dzwonisz do tego kolesia szybko, żeby on do nas przyszedł, bo musisz z nim trochę pogadać, zanim te dziecko urodzisz. Przyjdzie? Zaraz to będzie. O, już jest! Franciszek jest rozgniewany. Dlaczego wszyscy są rozgniewani, którzy przychodzą tutaj? A ten? Mikołaj. Może z Mikołajem jeszcze zabawne powitanie. Idź szybko z nim porozmawiaj. Może on będzie spoko. Mikołaj, nie uciekaj! Eli do ciebie idzie. A ty do niej biegniesz. Zobaczymy od romantycznych, od flirtowania. Zobaczymy, czy on się tu zgodzi na to. A, spodobało mu się. Co się stało? Co to za czwórka?
Oh, Yabu.
Za książkę! Super!
Obifinarva.
4 niby 4, ale zawsze coś. Pocałowali się!
<laughs> Skloom.
Świetnie!
Dorna Claudazoy.
Czyli będziesz przyszłym tatusiem.
Niborfion.
Dobra, jak skończysz, to idziesz spać, bo ja nie wiem dlaczego, ale cały czas chcę ci się spać o takiej godzinie, no trudno. Kurde, dwóch facetów u nas w domu, jolo, jolo. Poród się zaczął. No trudno, lecimy. Znaczy trudno. Powinnam się z tego cieszyć, bo na to przecież czekamy. <laughs> Więc urodź dziecko w szpitalu, dołącz i bierzemy tatę, czyli Macieja Cegłę. Oby to była dziewczynka! To się nasz Jerzyk zdziwi, jak wróci do domu. No i co, i ten też zwieje? No proszę, nie, nie zwiewaj. Jedna kołyska. Poprosimy drugą, chcemy bliźniaki, bo słyszałam, że bliźniaki mogą się urodzić w szpitalu i sama widziałam na zagranicznym YouTubie jeden odcinek, gdzie dziewczyna nie miała w ogóle cechy płodnej kupionej i były bliźniaki. Chłopiec znowu, kurde, potrzebujemy dziewczyny. Niedobrze. Niedobrze, bo nie będzie miał kto nas zastąpić, jakby się coś stało. Losuj imię. Paweł. Ty się przebierz może. Zmień strój na imprezę. Gdzie jest dziecko? U synka? A gdzie jest synek? Ja bym się chciała zapytać. Synek niech stoi przy telewizorze mały. A gdzie jest Jerzyk?
Jeżo zwierzu. Co ty robisz? Odrabiasz lekcję? Na chodniku? Jesteś głupi. Dobra, matka, szybko. Sprawa jest prosta. Dzwonisz po nowego faceta. Już, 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 już. Zaproś. I to będzie nowy tatuś, czyli Mikołaj. Trochę inaczej to wygląda, szukałam go. Dlaczego jest różowa kołyska? Przepraszam bardzo, to jest chłopiec. Facet, facet, gdzie ty jesteś? To naprawdę jesteś ty? Wyglądałeś dziwnie. Wtedy wyglądałeś inaczej, naprawdę. Dzień dobry, dzień dobry, postaraj się o dziecko. Nie można? U, ciulu. Pocałuj go na wszelki wypadek. A te dziecko małe płacze? Nie, śpi. Już się bałam. Godzina 18:30, zaszliśmy w ciążę i zrobimy teścik. Jest! A ty co tak znowu inaczej wyglądasz, koleś?
Tebene Elfris?
No.
Kamara.
Bolo
Ucieszysz się?
Defunitwe?
Yibs.
Kabuni.
Super. Dobra, maleńka. Malujesz obrazy abstrakcyjne.
Huh?
Synek, skończyłeś? No co tak siedzisz smutny tutaj? <laughs> Jezus, Jerzyk. A możesz to jeszcze odrabiać? Nie możesz, nie możesz dodatkowego zaliczenia. Idź na ryby, idź, porobisz to. Pomożesz mamie. O, może z tym panem porozmawiasz, może go później zaprosisz do nas do domu i on tam z mamą coś tego śmego będzie. Zobaczymy. No i dziecko płacze. Jerzu, łowisz ryby? Super. Co złowiłeś? Pokaż. Za piątkę. No dobre i to. Przydasz się. Choć mógłbyś coś zjeść po prostu w domu. To by lepiej chyba skutkowało, do śmietnika by się przydało. Ale okej, jakieś umiejętności ci się przydadzą. Czekajcie, zobaczymy, co on tu dalej ma. Super.
Ah.
14.
So so.
I kolejna za piątkę. No synek, postarałeś się, pomogłeś nam, ale dobrze, już skończysz. Widzę, że ci się chce spać, ale może jeszcze zjesz coś na szybko, nie wiem, jakieś chipsiki, coś tam. Ciekawe, czy jest coś takiego. Chipsy, dobrze. W nagrodę. Sprzedawaj. Jakoś mało zarabiasz ostatnio, możesz coś zjeść. Aha, no i mieliśmy przenieść od Jerzyka te kamienie do ciebie. Dobra, to ja sobie zaraz to zrobię. Weź porcję. I jeszcze drugie świadectwo. Akt urodzenia sobie przeniesiemy tu. Pięknie. Jakie stópki słodkie. Jak bliźniaki, takie same. <laughs> No i u dziecka trzeba pieluszkę zmienić, kochana. I ty, matka, zajmiesz się teraz tymi <laughs> kamieniami. Wydobądź, wydobądź i wyślij do rady, dokładnie. I możesz jeszcze rozmnożyć żabki. Popękana skamielina? Dlaczego popękana? Nie rozumiem. Dziwne. Słabo. A tą zabawkę może dziecku postawimy zabawkę, tą laleczkę może. Niech sobie stoi, ładnie będzie wyglądać u synka. Teraz możesz zająć się jeszcze tymi roślinkami. O nie, synek płacze mały, co mu się stało? Czy ten Jerzyk może się nim zająć? Ja bym się chciała zapytać. Zobaczymy to. Nie, nie możesz. Dobra, to wracasz. Trzeba go nakarmić. O nie, kibel znowu popsuty. Łe. Dobra, matka, pójdziesz później zbierać te skałki. Jerzyk wyruszył do szkoły, a mamuśka kopie. Dobra, pójdzie się na chwilę jeszcze przespać, a ja zobaczę, co tutaj znalazła, tak? Znowu jakaś nagroda. Łe, łe, łe. Książka sprzedana. Wstawaj, dziecko płacze, szybko pieluszka. Poustawiamy dziecku na razie te figurki, co tu znajdujemy, choć w sumie mogłabym to sprzedawać, te kapsuły, bo tak średnio. No ale niech ma te zabawki. Fajnie wyglądają przynajmniej. No i może pomalujesz coś.
Yumala.
Przyjaźnią się z Pawełkiem, świetnie. Ja nie rozumiem, bo ja wysyłam do tej rady te wszystkie rzeczy i niby tutaj przychodzą jakieś informacje, ale co, nie dostaję żadnych pieniędzy. Uuu, Jerzy wrócił do domu. Jego oceny są zaledwie dostateczne. Jak to? Smutny. Przykry dzień w szkole. Ojej. Czwórkowy. Musisz tutaj być na lepszych ocenach. Pamiętaj. Ale pobaw się w nagrodę. Możesz się pobawić ze swoim dinusiem. Drago się nazywa. Baw się. Idź się pobaw. Płaczesz do niego. Nie płacz. Jej, jak mi się przykro zrobiło. Paweł ma urodziny? Dziecko już ma urodziny kolejne, o ciulu. Tak szybko? Musimy szybko jeszcze zaprosić tatę, żeby wygenerować kolejne cechy. Ej, kurde, pomyliłam się, to jest wkrótce urodziny, to nie ma, że dziś. Dobra, trudno. Trudno, ale już sobie cechy tutaj wygenerowałam, także będzie na zapas. Tata przyszedł, już go poznaliśmy, akurat to będzie ok. Jej, jakoś się przestraszyłam, że to za szybko leci. Sorry za moje zamieszanie. Znów wytwarzanie obraz, ok. I tyle.
Ale jestem nienormalna. <laughs> Ale bym zrobiła urodziny bez sensu. O, tata się zajmuje. Ślicznie. W końcu tatuś jest jakiś odpowiedzialny, a nie... No dobrze, że nam pomógł, bo potrzebna nam kasa. Nie ukrywajmy. Mama jak skończy, pójdzie się malować. <laughs> Pójdzie się myć. I czekamy do drugiego trymestru i kończymy gierkę. Za 38 minut. Czyli do końca środowego, simsowego dnia będziemy grać. Synek odrabia lekcję? Odrabia. Tata pomaga ci, czy tylko ci zagaduje? No a jak? Może by pomógł.
Ashkua.
A nie, to nie tata, to jest tata drugiego dziecka. Cały czas mi się myli, bo ci faceci są podobni i w sumie się nie dziwię, że mi pisaliście, że właśnie oni, że nie tego faceta wpisałam, że znowu z tym samym dziecko. Nie, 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 ja to wszystko pilnuję. Nie bądź smutny maluch. Dziecko płacze, ojciec byś się zajął, ale nie, bo jesteś głupi. Idziesz? Tak, idzie. Jest! Jest! Całe szczęście. Tak, zajmij się maleństwem. Super, musimy tych ojców zapraszać chyba częściej, bo będą się zajmować. Sprzedaj, wiesz co, może sobie coś zjesz i może z synkiem byś zjadła, bo synek też jest głodny? Nie, nie jest. No to ty sobie jedz sama. Weź porcję, synek odrobił pracę domową. A ty co tutaj masz, jakie masz potrzeby? To musisz chyba się załatwić i umyć, tak?
Maparu.
Weź prysznic i później pójdziesz spać, bo jest już późno. Dobra, kochani, więc kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Urodziło nam się nowe dziecko. Były urodziny Jerzyka. Myślałam, że są jeszcze urodziny naszego drugiego dziecka, ale to była pomyłka totalna, totalna wtopa. Całe szczęście, że tak nie było. I widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie mi znać, co z tymi skamielinami, czy jakimiś tymi kamionkami, jak ja to będę mówić, co się z nimi stało, skoro ja je wysłałam do rady i nie otrzymałam chyba za to pieniędzy, nie mam pojęcia. A może otrzymałam, tylko się nie szczaiłam, bo w sumie mamy prawie 3000 simolonów. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Troszeczkę dłuższy dzisiaj odcinek chyba, ale mam nadzieję, że Wam się podobał. Buziaczki!